Leo English.
Nazywam się Oliwia Białek, jestem lektorem języka angielskiego w London Language School. Uczę angielskiego od 6 lat. Chcieliśmy się rozwijać dalej, zostałam menadżerem szkoły, więc poprosiłam o taki rozwój w metodyce naszej szkoły. Wybraliśmy metodę Leo English ze względu na jej dynamiczne metody nauczania języka angielskiego. Podoba mi się sensoryka, podobają mi się zajęcia kulinarne, aspekty teatrzyku, które są na zajęciach, ze względu na ciekawość i to, że te lekcje są inne niż w zwykłych szkołach podstawowych. Szkolenia są pełne informacji, bogatych materiałów, które pomogą lektorowi, jak i szkole językowej rozwijać się. Pan Wojciech i pani Katarzyna bardzo wspierają rozwój szkół językowych w tym, że pokazują, jak możemy promować szkołę i dodatkowo mamy dużo materiałów, bogatych materiałów, które nam w tym pomagają. Jeśli szukacie rozwoju w swojej szkole, nie zastanawiajcie się, przyjeżdżajcie, poznajcie pana Wojciecha i panią Kasię, która wam wszystko wytłumaczy na temat metody Leo English. Zmysły są bardzo ważne w rozwoju dziecka, jeżeli chodzi o język angielski. Tutaj dostaniecie wszystkiego, czego szukacie.
Leo English.